Dzień dobry, witamy Państwa w studiu Polska360. Ja nazywam się Paula Wrąbel. Dzisiaj naszym gościem jest prezes Fundacji Kulturalna Polska, Anna Popek.
Tak, dzień dobry, witam Cię, witam serdecznie Państwa.
Aniu, powiedz, prowadzisz spotkania Klubu Dyplomaty. Opowiedz troszeczkę, co to jest.
Fundacja Kulturalna Polska stworzyła taki cykl spotkań pod nazwą Klub Dyplomaty. To jest 8 spotkań. 3 odbyły się w zeszłym roku, w tym roku właśnie pierwsze przed nami. Klub Dyplomaty to spotkania z ambasadorami, z pracownikami korpusu dyplomatycznego, z chargé d'affaires, z sekretarzami ambasad, a także z pracownikami tych miejsc. I to są spotkania, podczas których opowiadamy naszym gościom, no obcokrajowcom głównie, o polskiej historii, kulturze i tradycji, w tym tradycji kulinarnej. Doszliśmy do wniosku, że bardzo dużo jest źródeł takiej negatywnej, niepochlebnej informacji o Polsce. Ona jest sączona z różnych stron, przez różnych ludzi, przez tych, którzy nie znają polskiej historii, przez tych, którzy nie chcą, by polska, ta prawdziwa historia docierała do właśnie znaczących osób poza granicami Polski. Więc postanowiłam, że musimy dać opór temu i trzeba stworzyć miejsce, gdzie mówi się dobrze. Przy czym nie wybieramy naszej historii, wybieramy takie wątki, które są powszechnie znane, ale pokazujemy je w ciekawy sposób. Do tego dodajemy jakiś występ artystyczny, tak żeby pokazać też polską kulturę, polskich twórców. I zawsze zakończeniem takiego spotkania jest degustacja polskiej kuchni historycznej, bo także chcemy odejść od tego, żeby Polskę kojarzono wyłącznie z bigosami i z pierogami. <laughs> Z bigosem i z pierogami. Chcemy pokazać różnorodność, bogactwo, wpływy także innych narodów na polską kuchnię. I ta część nieformalna zawsze cieszy się dużym powodzeniem, sukcesem, bo podczas tych degustacji nasi goście odnajdują smaki swoich krajów właśnie w polskiej tradycyjnej kuchni. No i mają okazję przedyskutować to, czego się dowiedzieli wcześniej z wykładów, z prelekcji, porozmawiać na ten temat. Pierwsze spotkanie ze względu na wojnę dotyczyło takiego trudnego sąsiedztwa Polski, Rosji i Ukrainy. Wykład inauguracyjny wygłosił moim zdaniem geniusz, pan profesor Andrzej Nowak. Fenomenalnie opowiedział właśnie o tych trudnych zawiłościach naszego sąsiedztwa. Był występ artystyczny, występował syn znanego pieśniarza Ładysza, Bernarda Ładysza. No i kuchnia historyczna, która już zobaczyliśmy, że jest mocnym punktem tych spotkań. Następne spotkanie dotyczyło polskich podróżników i odkrywców i wykładowcą był profesor Mariusz Ziółkowski, który jest prezesem Polskiego Towarzystwa The Explorers Club.
Opowiadał o wyprawie Benedykta Polaka, który był pierwszym Polakiem, który dotarł do Chana Mongołów i to była w ogóle pierwsza udana misja dyplomatyczna z Europy Zachodniej do tego królestwa Mongołów właśnie. A to był czas, kiedy Mongołowie pustoszyli Europę swoimi najazdami, więc nawiązanie jakichkolwiek stosunków miało znaczenie strategiczne. I Polakom, znaczy misji, w której był Polak, się to udało. Między innymi z tego powodu, że po prostu znali język polski oraz języki słowiańskie, które przecież na tych terenach były używane. Kolejne spotkanie to były tradycje bożonarodzeniowego polskiego stołu. To było w Willi Intrata w Wilanowie. No i teraz przed nami ważne i bardzo ciekawe spotkanie. Cieszę się bardzo, bowiem bohaterem spotkania, które odbędzie się 16 lutego w tym tygodniu, będzie Tadeusz Kościuszko.
No.
Ja trochę czytam o tym bohaterze. To jest książka akurat Janusza Wesołowskiego, wydana przez wydawnictwo Biały Kruk, który jest naszym partnerem także. Kościuszko, bohater dwóch kontynentów. Przeczytałam tę książkę ze zdumieniem w ogóle. Odkrywam, jaki to był niesłychanie ciekawy człowiek.
Czym cię zaskoczył najbardziej?
No zaskoczył mnie przede wszystkim taką wszechstronnością i sumiennością w podejściu do tego, czym się zajmował. Bo był żołnierzem, to wiemy. Był przywódcą, naczelnikiem insurekcji kościuszkowskiej, to wiemy. Był bohaterem dwóch narodów, to wiemy. Stany Zjednoczone wiele mu zawdzięczają. Ale nie wiedziałam na przykład, że był obywatelem honorowym Francji. Otóż po zwycięskiej bitwie pod Dubienką młoda wtedy Republika Francuska, dowiedziawszy się o tym, dała mu tytuł obywatela honorowego swojego kraju. Mówił o sobie, że jest Litwinem, chociaż urodził się na Białorusi, to znaczy na terenie obecnej Białorusi, wtedy to było po prostu ziemię Królestwa Polskiego i Księstwa Wielkiego Księstwa Litewskiego, więc urodził się na tych terenach pogranicznych. Mówił, że jest Litwinem, walczył o wolność Ukrainy, chociaż wtedy nie było Ukrainy, tylko Ruś, ale walczył i rzeczywiście bardzo mu zależało na tym, żeby jednak z Moskalami, z Rosjanami wygrywać. Więc mamy już kolejny kraj. No i był Polakiem i naprawdę był człowiekiem niezwykle pracowitym. W ogóle myślę, że każdy przyzwoity człowiek, żeby coś osiągnąć, musi być pracowity, bo wiadomo, że przyzwoitym zawsze jest trudniej niż tym innym. Więc żeby przełamać opór i niechęć osób, które mają inny pogląd na świat, no trzeba się wykazywać odpornością psychiczną i pracowitością. Ale to, co było najbardziej zaskakujące, to dopiero przed nami, dlatego że Kościuszko skończył szkołę malarską, Akademię Sztuk Pięknych i pięknie malował. I pięknie malował akty kobiece. Więc to jest zaskakujące. Zachowały się w ogóle po nim akty kobiece. I kiedy przebywał w Stanach Zjednoczonych, tam w ogóle dowodził budową fortu, między innymi tego West Point, w którym do dzisiaj mieści się Akademia Wojskowa, to podobno ustawiały się kolejki do naszego bohatera narodowego, żeby malował portrety. No a nie wiem, jaki tam był zakres jego prac, czy tylko portrety, czy także akty. W każdym razie cieszył się niesłychanym powodzeniem. Panie mówiły o nim, że ach, to ten z tym blond warkoczem, bo miał gęste, piękne, jasne włosy splecione w warkocz, zgodnie z ówczesną modą, przy czym to były jego prawdziwe włosy, nie peruka, bo wielu panów z wiadomych względów często nosiło peruki, ale on nie.
Nosiło, tak. <laughs>
No był przystojny, był bardzo Taki męski i ciekawy, więc miał powodzenie u kobiet. Ale w ogóle najbardziej chyba zaskakujące było to, jak on się w tej Ameryce znalazł. No jak to został bohaterem narodowym Ameryki? Wszystko z powodu nieszczęśliwej miłości. I to jest właśnie klucz sprawy. Otóż Kościuszko po powrocie z Francji podjął pracę jako nauczyciel w dworze niejakiego wojewody Sosnowskiego. To było nad Bugiem, na terenach polskich leży ta miejscowość. Ten przystojny młodzian, to oczywiście jest w stroju późniejszym, ale podjął pracę właśnie tam, w tym dworze. No i on, tenże wojewoda, miał dzieci, wśród nich była też córka. Córka miała na imię Ludwika, była młodą, piękną panną i nauczyciel, jak to często bywa, zakochał się w uczennicy z wzajemnością. Uczennica bardzo też zapałała do niego żywym uczuciem. Nie dziwota, bo był inteligentny, dzielny, odważny, pracowity i przystojny, więc myślę, że mógł się spodobać. Tutaj znalazłam taki rysunek właśnie przedstawiający Kościuszkę z młodziutką Ludwiką, kiedy tłumaczy jej jakieś zawiłości, nie wiem, geografii albo arytmetyki. W każdym razie patrzą na siebie mocno, tak intymnie. I on, proszę sobie wyobrazić, oświadczył się tej dziewczynie, dali sobie słowo, powiedzieli, że będą razem, ona też mu to przyrzekła, ale tymczasem jej ojciec, wojewoda, przegrał córkę w karty. W sposób dosłowny. Grał mianowicie z jednym z wielkich wielmożów, z Lubomirskim, i przegrał potężny majątek. Przegrał ziemię, przegrał majątki, przegrał wsie. No i żeby ocalić resztki tego majątku, żeby to zostało jednak w rodzinie, to wpadli na szatański pomysł, że razem z majątkiem da córkę i to będzie jakby wiano córki. No i tak się stało. Przyszedł do domu, powiedział swojej córce, że zostanie księżną, a księżna w płacz. Księżna nie chce być księżną. Księżna chciała być panią Kościuszkową. No niestety sytuacja była taka, że musiała się poddać woli ojca. Józef Sylwester Sosnowski miał na imię tenże wojewoda, no i poszła za mąż za Lubomirskiego. Ale zanim to się stało, to Kościuszko, jeszcze nie tracąc nadziei, próbował tą pannę porwać, bo stwierdził, skoro ona go kocha, on ją też porwie, wywiezie, wezmą ślub i będzie po sprawie. No ale niestety, jak to często bywa, jakiś zdrajca, jakiś sprzedajny służący, czy ktoś, nie wiadomo dokładnie, zdradził plan młodych ludzi i to porwanie udaremniono, czyli nie doszło do skutku niestety, ale już widać było zamiar Kościuszki i to niestety mógł Kościuszko przypłacić głową, bo wtedy za porwanie dziewczyny no, była kara śmierci. Więc Kościuszko, ratując się przed tym, musiał uciekać, uciekł na zachód Europy. Czyli po prostu jak najdalej się dało, przez wszystkie poszczególne kraje, aż dotarł do Francji. A tam właśnie Francja wspierała wtedy, będąc przeciwko Anglii, odwieczny konflikt dwóch państw, wspierała noworodzące się państwo, czyli Stany Zjednoczone. Czyli wysyłała kontyngenty żołnierzy, organizowała mobilizację i wysyłała ludzi, którzy chcieli tam do walki do Stanów Zjednoczonych. No, polityka, proszę Państwa, zawsze zwycięża. Wówczas też i Kościuszko zaciągnął się na okręt, popłynął do Stanów Zjednoczonych i tam, chcąc nie chcąc, został bohaterem, bo to się okazało, że wszystkie te jego wspaniałe cechy, czyli to, że był inżynierem znakomitym, budował forty, budował obozy dla żołnierzy, był takim gospodarzem pełną piersią. To, że był żołnierzem, czyli świetnie wyszkolony, to, że był rysownikiem, to też mu pomagało rysować plany, mapy, tereny, na których się te wszystkie działania wojenne rozgrywały. To wszystko mu pomogło, więc naprawdę nie miał innego wyjścia. Został bohaterem, chociaż pewien Francuz próbował mu w tym przeszkodzić. Zazdrość i ambicje męskie sprawiły, że nie tak szybko awansował, jakby mógł, ale w końcu Kongres Stanów dał mu tytuł generała. Także wrócił do Polski już tytułem generała brygady. No i tak to się skończyło. Wrócił i próbował dostać się do polskiego wojska. I on, ten geniusz naprawdę wojskowości, nie mógł dla siebie znaleźć miejsca. Nawet jego była miłość, czyli Lubomirska już, czyli Ludwika, jego dziewczyna, w której się zadłużył, próbowała u króla wyjednać, żeby dostał się do wojska. Nie było to takie łatwe. Także proszę Państwa, jak myślicie, że układy to wymysł współczesności, niestety jesteście w błędzie, nawet wielkich bohaterów też one dosięgały. W końcu dostał wymarzoną posadę w wojsku, no i został bohaterem również Polski. Mnie ujęło to, jak on bitnie i dzielnie walczył z ruskimi, z Moskalami. Naprawdę on wykorzystywał wszystkie siły i cały swój taki nawet światopogląd pod to, żeby przewalczyć Rosjan. Przecież to, że skutecznie wezwał do walki chłopów, to nie było takie łatwe. Chłopi nie czuli się wcale tożsamościowo Polakami. Najczęściej w tamtym czasie byli, w związku z tym, że był taki system, taki układ feudalny, no to się czuli po prostu częścią jakiegoś majątku magnackiego, czyli żyli tam, na tym terenie, do którego przynależeli narodowościowo, czyli jeżeli to była Ruś, to do Rusi, jeżeli Litwa, to do Litwy. Nie mieli poczucia polskości. On mówił do każdego z nich obywatelu i mówił, że każdy będzie mógł być wolny. Więc nadawał godność tym ludziom, mówił, że Polska o nich zadba i dbał. Dbał o to, żeby ci, którzy brali udział w insurekcji, zostali ranni na przykład albo zginęli, ci najbardziej zasłużeni, żeby ich rodziny były zabezpieczone. Dbał o to, żeby do walki nie szli boso. Dbał o to, żeby mieli buty. No, po prostu jak człowiek podchodził do tych ludzi. Kościuszko także wydał odezwę do kobiet, bo uważał, że w kobietach jest wielka siła, wsparcie moralne, ale także pomoc przy opatrywaniu rannych, więc całe zastępy polskich ziemianek, czy szlachcianek, czy po prostu mieszczanki również, wszystkie były zaangażowane w działania takie wspierające, czyli robiły tak zwane szarpie na przykład, czyli bandaże. Darły materiały na pasy, stąd szarpie, po to, żeby móc opatrywać rannych, a to wtedy, gdy zadawało się rany kłute, było bardzo, bardzo ważne, żeby ten upływ krwi jak najszybciej zatamować. Jestem od niedawna kwalifikowanym ratownikiem pierwszej pomocy, więc wiem. Więc naprawdę ta pomoc była bardzo szeroka i Kościuszko mógłby zwyciężyć. Ta jedna zwycięska bitwa pod Racławicami była takim światełkiem nadziei. Niestety zjednoczone siły dwóch cesarstw pokonały tego człowieka. Ale właśnie o nim będziemy mówić na Klubie Dyplomaty. Zagadałam się, a miałam mówić o Klubie Dyplomaty.
Właśnie bardzo pięknie opowiadasz o Kościuszce.
Tak.
Powiedz teraz jeszcze, czego możemy się spodziewać podczas spotkania.
Tak, podczas spotkania potwierdziło już nam kilku ambasadorów, bardzo się z tego cieszymy. Namawiamy ambasadora Francji, żeby również jako przedstawiciel kraju, który dał tytuł honorowy, obywatelstwo honorowe, żeby przemówił, więc liczymy na to, że ambasador Francji zabierze głos. Ale przede wszystkim będzie wykład pana Krzysztofa Jabłonki, wspierany świetnymi ilustracjami z Polskiej Fundacji Kościuszkowskiej. To jest fundacja, która ma ogromną liczbę i zamówionych portretów Kościuszki i scen batalistycznych, więc będziemy mieli udostępnione na slajdach te obiekty. Będzie również właśnie wsparcie takie merytoryczne pana Leszka Marka Krześniaka, który jest prezesem Polskiej Fundacji Kościuszkowskiej, a oprócz tego pojawi się na sali, w której będą zebrani goście, taki przedstawiciele wojska ówczesnego, czyli będzie 6 żołnierzy, w tym kobieta, bo jak mówiliśmy, też brały udział w walkach i w tej linii pierwszej pomocy, więc będzie pokaz mundurów i broni z epoki. To przygotowuje nam grupa rekonstrukcyjno-filmowa Bemowo, którzy specjalizują się właśnie w odwzorowywaniu mundurów, więc będą piękne mundury, można będzie zobaczyć, można będzie wziąć w rękę tę broń, którą mieli do dyspozycji powstańcy. No i to jest też takim ważnym, ciekawym punktem, mam nadzieję. A na koniec będzie uczta przygotowana, może uczta za duże słowo, ale poczęstunek przygotowany zgodnie z recepturami XVIII-wiecznymi, z uwzględnieniem właśnie tych realiów wojny, więc będą takie rzeczy, które można było jeść będąc w polu walki, czy tam na przedpolach, ale też będą po prostu dania, które serwowano w tamtym czasie. I będzie specjalne nawiązanie do wątku kulinarnego u Kościuszki, bowiem Kościuszko również wśród licznych swoich zalet produkował sery holenderskie. Kiedy wrócił z Ameryki, jego majątek rodzinny popadł w długi na skutek złego zarządzania i Kościuszko, próbując go ratować, rozpoczął produkcję serów holenderskich na Podlasiu, więc również to będzie i sery będą także jako nawiązanie pojawiały się w tym menu. No i mamy nadzieję, że ambasadorzy, poznawszy lepiej historię Kościuszki, jego naprawdę zaangażowanie w walkę o wolność i niepodległość wszędzie, nie tylko w granicach Polski, no docenią i będą dalej nieśli tę wiedzę o tym wybitnym Polaku. Chcieliśmy bardzo zaangażować pana ambasadora Stanów Zjednoczonych. Wiemy, że ze względu na zbliżającą się wizytę prezydenta Bidena pewnie to nie będzie możliwe, ale mamy potwierdzenie, że z ambasady Stanów Zjednoczonych też ktoś przyjdzie, no bo dla Stanów Zjednoczonych, dla Amerykanów Kościuszko jest naprawdę bardzo ważny. To nie jest jedna z wielu postaci w szeregach historii, ale po prostu ktoś, bohater, który stworzył de facto istniejące obecnie mocarstwo światowe, więc będzie także wątek amerykański i też się z tego cieszymy. No i chcemy po prostu, żeby wiedza o Polsce szła dalej w świat. Mamy tyle ciekawych historii, mamy tyle pięknych momentów, o których możemy opowiadać, że właściwie powinniśmy to robić na okrągło. Ta nasza działalność to jest takie kropelka w morzu, ale bez kropli nie byłoby morza, więc cieszymy się, że możemy być częścią. Jeszcze powiem, kto jest partnerem, bo tutaj jest bardzo ważne, że Polska Fundacja Narodowa I pan prezes Marcin Zarzecki osobiście się zaangażował w to działanie i w promowanie tego, więc również będzie. Akademia Dyplomatyczna, miejsce, w którym odbywa się to spotkanie MSZ-u, także bardzo nas wspiera, zawsze wolontariusze pomagają organizować, przyjmować gości, nawiązywać kontakty, no bo to w końcu kończy się na tym, że ważne jest, aby człowiek z człowiekiem porozmawiał, aby ktoś uwierzył w tę historię, bo najpiękniejsze nawet rzeczy czy historie mogą być martwe, jeżeli nikt w nie nie uwierzy, a nam zależy na tym, żeby one były żywe, więc ci nasi wolontariusze także pomagają tam w nawiązywaniu kontaktów, w rozmowach osobistych, kuluarowych. To druga rzecz. Cieszymy się, że Poczta Polska będzie naszym partnerem. Poczta Polska wydawała w swojej historii znaczki z Tadeuszem Kościuszko, więc mają również swój wkład w popularyzację tej osoby i będą również z nami 16. Lasy Państwowe. Kościuszko walczył w lasach, więc doskonale znał i poszycie, i to, jak je wspaniałe schronienie może dawać las i wykorzystywał go zresztą taktycznie, więc Lasy Polskie, także Lasy Państwowe będą naszym partnerem. Czekamy jeszcze na potwierdzenie innych, natomiast szerokie grono mediów również dołączyło do projektu. Do Rzeczy, TVP Historia, Radio Warszawa, Radio Wnet, Niedziela, Tygodnik Niedziela i inne media. Wszyscy wspieramy tę ideę, żeby dobrze mówić o Polsce. Również Polska360, na której antenie jesteśmy, nas wspiera i pomaga i myślę, że to jest zadanie każdego Polaka, żeby być ambasadorem własnego kraju.
Czyli 16 lutego podczas spotkania Klubu Dyplomaty będzie historycznie, bardzo wartościowo i pysznie.
Tak, i smacznie.
<laughs> I smacznie.
I na tym nam zależy.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękuję Państwu.